Zróbmy wielki hałas i przypomnijmy, pokażmy, że jesteśmy tutaj i o nich pamiętamy. Cześć i chwała!
Spotykamy się tutaj co roku. Z reguły jest zimno, nieprzyjemnie. Te czasy, w których przyszło im żyć, też były takie jak mury tego więzienia. Ciemne, ponure, złe. Wydaje się, że analogia do dzisiejszych czasów i tamtych narzuca się sama. Ten świat, nasza ojczyzna, Polska, zmierza w jakąś stronę otchłani, jakąś stronę przepaści. Dzisiaj również my, jako spadkobiercy ideowi tych ludzi, którzy tutaj ginęli, jesteśmy dehumanizowani. Mamy pewność do tego, że zwyciężymy, że tą wojnę wygra prawda, że tą wojnę wygra miłość. Natomiast wydaje mi się, że zapominamy o najważniejszym. Zapominamy o modlitwie za nich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Cześć i chwała bohaterom. Czerpmy z tą siłę i zwyciężmy tą wojnę. Zło z nami nie wygra. Nigdy zło nie wygrało z dobrem. Cześć Wielkiej Polsce.
Żołnierze wyklęci, cześć waszej pamięci! Żołnierze wyklęci, cześć waszej pamięci! Żołnierze wyklęci, cześć waszej pamięci!
Jezus Chrystus. Myślę, że zdajemy sobie z tego sprawę, jakie czasy idą i co się w tej chwili dzieje. Najwięksi Polacy odchodzą na wieczną wartę. Codziennie słychać o tym, jak ktoś umiera, jak umiera wielki Polak. Jeżeli nie zrozumiemy tego hasła, Bóg, Ojczyzna, honor, matka, że Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu, żebyśmy mogli walczyć o wolną Polskę, żebyśmy mogli z dumą reprezentować naszych bohaterów, przegramy tą wojnę. Nie wystarczy raz do roku przejść się, oddając cześć. To już nie wystarczy, to nigdy nie wystarczyło. Żołnierze wyklęci to jest wyrzut sumienia dla zdrajców ojczyzny, kolaborantów, spadkobierców czerwonej zarazy. Żołnierze wyklęci to jest legenda. Spróbujmy wynieść się poza nienawiść, poza wzajemną zazdrość. Spróbujmy coś zbudować po prostu. Spróbujmy zbudować przyszłość Naszych młodych braci, sióstr, którzy teraz są tak zaatakowani przez diabelską ideologię LGBT. Pamiętajmy, że naszym mieczem XXI wieku jest święty różaniec. Odmówmy chodzić raz dziennie dziesiątkę różańca w intencji ojczyzny, a zobaczymy, jak naprawdę Pan Bóg będzie błogosławił Polsce i przyszłym pokoleniom. Cześć i chwała bohaterom!
Narodowe Siły Zbrojne NSZ!
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Wtedy ta walka została przegrana, zostali zepchnięci do lasów, do nor. Lecz z tych nor po śmierci, z tych grobów wyrośli. My wyrośliśmy na ich śmierci, na ich bohaterstwie. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której nas zepchnięto pod kościoły, pod drzwi kościołów tak naprawdę. Na ulicach szaleje rewolucja i nikt z tym nic nie robi. A my idziemy teraz z całym szacunkiem do państwa policjantów, ograniczeni do kilku osób w zgromadzeniach. My będziemy musieli się tłoczyć chodnikami. Musimy wyjść z powrotem na ulicę. Musimy odzyskać ulicę, odzyskać naród, odzyskać media, odzyskać przestrzeń publiczną. Nie możemy się już dalej nigdzie cofnąć, nie możemy się ukrywać. Nie możemy zostawić Polski lewicy. Polska lewicowa już była, była to śmierć i hańba dla tego narodu. Było to jedno z większych przekleństw Europy. I dziś znowu oddajemy to wszystko bez walki. W sumie to już oddaliśmy. Naszym celem musi być zbudowanie Polski katolickiej, narodowej, wolnej, niepodległej. Polski, w której nie będzie zgody na zabijanie dzieci nienarodzonych. Polski, w której nie będzie zgody na poniżanie wartości narodowych i katolickich. Musimy kontynuować drogę wyklętych. Musimy kontynuować drogę do odzyskania wielkiej i zbudowania wielkiej Polski. Cześć i chwała bohaterom!
No to możemy przejść, czy nie?
Nie, na tą chwilę nie ma przejścia. Są działania policji.
Mówiąc o tym, że po prostu szliśmy ulicą. Zamknęli kordon i tak jak mówię, pierwsza wersja to była bota, dopiero po legitymowaniu, które
Jakbym miała taką wnuczkę, to by naprawdę wiedziała, co to znaczy.
Niech pan odejdzie. Niech pan odejdzie.
Zawsze o tej samej porze roku, miesiąc przed 1 marca, postkomunistyczne, ciężko nawet ich nazwać jakoś, postkomunistyczne osobistości wychodzą ze swoich nor, wypełzają z nich i zaczynają szkalować naszych bohaterów. Zaczynają obrażać naszych bohaterów, zrównywać ich ze zbrodniarzami wojennymi, zaczynają ich zrównywać z zbrodniczymi oddziałami. Jest to skandal, nie ma na to naszej zgody. To pokazuje, że walka żołnierzy wyklętych nie została zakończona. Dopóki czerwone bojówki będą chodziły po ulicach naszych miast, niszczyły pomniki naszych bohaterów, niszczyły tablice pamiątkowe, szykanowały marsze inicjatywy żołnierzach wyklętych, walka ta nie będzie zakończona. Dlatego tak ważna jest praca u podstaw.
Nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wybije.
Dobra, chodźcie, zróbmy, bo wiecie! Dawajcie! Panów też zapraszamy do zdjęcia, będzie nas więcej. Jak grupowo, to grupowo. Dobra, ser szwajcarski, no. Już? Już? Dobra, rozchodzimy się każdy w swoją stronę!
Spadamy, spadamy, bo to...